Jesteśmy na czwartym piętrze. Tu troszkę niżej, bo lokale będą z poddaszami, ze skosami. Lokal trzydzieści siedem i trzydzieści pięć. Zaczniemy od trzydzieści pięć, prawie trzydzieści osiem metrów. Mini hall, duża szafa w zabudowie. Po prawej stronie sypialnia, naprawdę spora, ze skosami, ale też to jest sypialnia z widokiem na morze. I przechodzimy na drugą stronę, bo mieszkanie jest dwustronne. Tu mamy salon, łazienka, aneks kuchenny. No i jak widać, tu jest dosyć nisko, bo te słupy to jest tak jakieś metr siedemdziesiąt, ale dla dzieci jak znalazł jest aneksik, jak widać łóżko zostało zamontowane, okna dachowe są, więc jest też doświetlone. No skoro mieszkanie dwustronne, no to tu mamy okna na południe.